No cześć, Bianusiu. Pokaż pyszczek, jaka jesteś urocza. Och, jejku, jejku. No, hej, Bianka, pokaż się. No co? Chodź, Bianuś, chodź. Chodź, chodź tu, rybko. No chodź do pani, chodź. Ojej, jaka jest radosna, tak. Jaka grzeczna. Ciesząca się. Śliczna. Daj łapeczkę, łapeczkę daj. Tak połóż się ślicznie. Ojejku, jejku, jaka słodycz cała. Połóż się ładnie. No. No taki piesuś, taki, o tak. Tak, trzeba pomasować brzuszek, tak. Grzeczna, tam mrauczy kot, bo kot by cię chciał zjeść chyba na obiad. No wstawaj, Januś. No ja wiem, że to tylko, kochanie, byś chciała się pieścić. Tak. Trudno się kręci pieska w ruchu, trudno się kręci. Tak. No śliczne. Tak. Grzeczna bardzo. No już, no już. No grzeczna, połóż się ładnie, tak. Tak, tak, połóż się, śliczny piesek. Niech cię wszyscy obejrzą, jaka jesteś grzeczna dziewczynka, tak? Bardzo grzeczna dziewczynka jesteś. Jak się lubię pieścić, bawić się lubię. Dobry pieseczek. Mhm. Pyszczek pokaż. Cała radość, tak ogonkiem tylko macha i takie pieszczochy po brzuszku. No wstajemy troszeczkę. Ojeju, jeju. No. Ach, na zdrówko. Stój tam, stój. Siad ładnie. No, taka cała w całej okazałości. Nie właź pod łóżeczko, chodź. Chodź. Bianka, chodź.
Radość, radość w oczach. No ja w ogóle nie mogę ukucnąć, bo ona się od razu rzuca do pieszczot. No już grzeczna bardzo dziewczynka, tak. Oleńka przyszła. O! Łapkę od razu daje, tak. Bardzo miła. No ładnie. No już się dziecko bardzo małe zaprezentowało. Taki pieszczoch. Taki szczeniak. No i tak właśnie cały czas reaguje.
No to już kończymy.